Witam wszystkich bardzo serdecznie. Patrzymy sobie dzisiaj, co masz wiedzieć o osobie, o której myślisz, lub o takiej, no bo dla niektórych jest tak, że nie mają już kogoś konkretnego na myśli, ale może jest osoba, która gdzieś tam zmierza w Twoim kierunku lub wszechświat przygotowuje już dla Was spotkanie, więc zobaczymy sobie, może będzie to jakieś potwierdzenie, albo dla osoby takiej, która już spotkała tą osobę, no to zobaczymy sobie, jeżeli Cię interesuje takie czytanie, to zapraszam. Ja jestem Sylwia, Ty jesteś na kanale Be-natural. Co masz wiedzieć o osobie, o której myślisz? Okej. Chyba w życiu tej osoby coś się zawaliło. Upadła jakaś wieża i po jakimś kryzysie bardzo mocnym, który no, spowodował, że tutaj nastąpiło zakończenie. No tak, jeżeli są rękoczyny, jeżeli są wyzwiska, jeżeli są krzyki, no to raczej nikt takiego czegoś nie chce mieć w swoim życiu. I co my tu mamy? Ach, ta osoba jest osobą cesarzowa. Albo Twoja energia, albo energia tej osoby. I piękna energia oczywiście mówiąca o dobroci, o kreacji, o manifestacji. No więc tak, manifestowanie jest, ponieważ tutaj ktoś się bardzo cieszy. Może być tak, że to jest Twoja energia, że cieszysz się z tego, że właśnie to już nie musi chodzić o osobę, jeżeli na to nie patrzysz. Może chodzić o to, że naprawdę w Twoim życiu jest jakaś wygrana albo jakiś sukces, coś, co się zamanifestowało właśnie i może była długa praca nad tym. Twoja energia w to włożona. Albo jeżeli to jest właśnie ta osoba, to to jest ktoś, kto osiągnął jakiś sukces. No jackpot, no to jest po prostu tak, to jest wygrana. Ktoś, kto umie się cieszyć, ktoś, kto umie wykorzystywać swoje szanse dane od losu, może ciężką pracą, może ktoś, kto chętnie współpracuje z innymi, ktoś, kto może być sport uprawia, kto jest aktywny, kto jest energiczny, kto kocha zwierzęta, kto jest osobą rodzinną, ciepłą, dobrą, okazującą dużo empatii i dobroci. Ktoś, kto dużo czyta albo pisze książki, maluje obrazy, jest jakimś, może być fotografem, może być malarzem, może ktoś, kto w piłkę gra.
No dobrze, to mamy takie informacje. To teraz patrzymy dalej, co masz wiedzieć o osobie, o której myślisz lub która zmierza do ciebie. No jesteś ty na spodzie, zakotwiczona w swojej energii. Po prostu tak, spokój bije od ciebie. Ty jesteś tą królową, ty jesteś tą cesarzową, czy królem oczywiście. I ciebie nic nie ruszy, po prostu ciebie nic nie ruszy. W pracy może być jakieś, spełniasz się w pracy. Och, to co powiedziałam, tylko się potwierdziło. Osoba do relacji, do związku, w pracy poznana. To może być tak, osoba tajemnicza z jednej strony, albo tak jak powiedziałam, że lubiąca czytać, ktoś, kto przynosi ci szczęście, kto przynosi ci to serce na dłoni, kto jest życzliwy, dobry, opiekuńczy. Mówię, serce na dłoni. Ta osoba trzyma to serce ze złota, nawet te ręce ma właśnie taki złoty blask. To będzie osoba, która przyniesie ci naprawdę mnóstwo pasji, ale to może być również tak, że to będzie dla ciebie niespodzianka. Może aktualnie ta osoba stoi na rozdrożu, bo nie wie, co ma zrobić, albo jeżeli właśnie ta wieża się zawaliła, no to może być tak, że ona teraz musi dojść do siebie, albo no, w którą stronę ona ma w ogóle iść. Natomiast, proszę Państwa, jaka tu jest piękna karta. Miłość, ślub. To jest unikalna więź. To jest w tej talii, to jest dodatkowa karta. Nie ma tej karty w żadnej innej talii. I to jest tylko potwierdzenie. To jest tylko potwierdzenie, że zmierza ta miłość do Ciebie. Taka naprawdę super. Wszechświat czuwa nad tym, żeby to tak było. Okej, dla kogoś może być tak, że aktualnie ta osoba jeszcze jest w relacji, ale ta wieża burzy tą relację i właśnie dlatego ona na razie stoi na rozdrożu. Może tak być, ale nie musi oczywiście. Jest to wspierane przez wszechświat, jest to wspierane przez siły wyższe i to będzie połączenie duchowe z przeznaczenia. Także ta osoba może szykować niespodziankę dla ciebie. Może ona stoi na rozdrożu dlatego, że nie wie, czy ty przyjmiesz tą osobę, czy ona przyjdzie ze szczerymi zamiarami. Nie ma tu złych kart. Na razie są bardzo dobre karty, więc nie odczytuję tego jako coś negatywnego. To jest ktoś, kto naprawdę ma dobroć w sercu, ma empatię i chce ci podarować to szczęście. Może się to nawet szybko zadziać.
Ale to będzie coś długotrwałego, na stałe. Relacja, która ma mocne korzenie, która jest oparta na zdrowych, mocnych fundamentach. Może ta osoba będzie chciała Cię gdzieś zaprosić, przyjść z kwiatami, ale tu są po prostu przepiękne karty. Przepiękne. Dobrze, to patrzymy sobie dalej, co masz wiedzieć o tej osobie. Wow, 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 wow. Powiedziałam unikalna więź. Unikalna więź i to się znowu potwierdziło. Może być, że ktoś, kto pracuje w więziennictwie, sądownictwie, w administracji, osoba uczciwa, osoba, która kieruje się sprawiedliwością i nie patrzy na jakieś tam korzyści dla siebie, tylko wszystko zawsze z każdej strony na wszystko patrzy i wtedy podejmuje decyzję. Jakie karty! To jest naprawdę szok, proszę Państwa. Co? No jak my tu mamy 10 kielichów, jak my tu mamy asa kielichów, czyli przyjemność, spełnienie emocjonalne, znowu dwa najpiękniejsze kielichy i do tego dwa kielichy. I to jest właśnie ta więź. Mówię, że ta osoba przychodzi ze złotym sercem na dłoni. Tu aż blask od tego bije. O, jakie karty, słuchajcie, no to jest... Pokazała się energia powietrzna, to może być osoba, która dużo analizuje, albo która ma do czynienia właśnie znowu jakieś te giełdy, coś takiego, wykresy, coś z wykresami, może online pracuje, może dużo przy komputerze siedzi, jakieś dane, może być, że dane jakieś szczytuje, wpisuje, uzupełnia. Może być poznana gdzieś w podróży, na statku, podróż statkiem lub gdzieś właśnie w jakimś ciepłym kraju. Tu nawet szampan, proszę, już wystrzeliwuje i emocje sięgają zenitu. No nie, no jeżeli mamy 10 kielichów, no to proszę Państwa, co to jest w ogóle za energia? Może być to również, gdzieś możecie się spotkać albo mieszkacie gdzieś, gdzie jest jakiś kościół przy rzece, jakaś katedra, jakaś wieża taka dosyć wysoka.
Ale to tylko takie moje skojarzenie, to nie musi być koniecznie. No jakiś piknik, proszę bardzo, sobie Państwo urządzają, rodzina szczęśliwa, zadowolona, banieczki puszczają. Nie, no jestem po prostu przeszczęśliwa, że takie karty się pokazują. To jest coś naprawdę niesamowitego. Tak, więc dalej patrzymy sobie. Co masz wiedzieć o tej osobie? Dzięki Wam zmieniła się ta energia, naprawdę. Dzięki Waszej pracy. <clears throat> Więc tak, pokazałaś się Ty. Może być tak, że ta osoba aktualnie jest po jakiejś stracie albo po jakimś ciężkim zranieniu. Coś stało się nagle szokująco, no ta wieża się pokazała, więc jak najbardziej tak. I dlatego właśnie to, co powiedziałam, że ta osoba bardziej jest taka analityczna, ale to może być, nie musi oczywiście. No jest cesarzowa, jesteś Ty, potwierdzenie tylko, że dotyczy to właśnie Ciebie. Osoba, która lubi kontakty, rozmowy, która lubi wyjaśnienie sytuacji. To, co powiedziałam właśnie, to, co tutaj się pojawiło, że jeżeli będzie jakiś problem albo jakieś wyzwanie, to ta osoba nie zamknie się w sobie, tylko będzie o tym mówiła, bo ona nie chce, żeby drugi raz doszło właśnie do takiego zranienia. Oczywiście może być tak, że to Ty jesteś po takim zranieniu, były jakieś krzywdzące rozmowy, jakieś właśnie epitety być może nawet rzucane, no ale teraz jest to, tak jak tutaj właśnie ta woda się wylewa, jest przepływ tych emocji, uczuć. Osoba, która właśnie lubi wychodzić, spacerować, która lubi spędzać czas gdzieś w otwartych przestrzeniach. Ktoś, kto jest kontaktowy, towarzyski, lubi naturę, może też ciszę, spokój. Ale również może być tak, że jeżeli na przykład ta osoba nie jest zraniona, to normalnie tak może być w jakimś przypadku, że nagle, niespodziewanie wpadniecie na siebie i będzie takie wow, albo szybko coś się stanie, wszechświat coś szybko zorganizuje, żebyście mogli właśnie się spotkać. Może, tak jak mówię, w jakimś ogrodzie, zoo, gdzieś na wolnej przestrzeni, może w jakiejś kawiarni, restauracji. I ja bym powiedziała, że to tak zostawimy, ponieważ to czytanie jest bardzo ładne, bardzo fajnie się te karty ułożyły, a żeby też nie przedłużać, to co my tutaj mamy właśnie? Tak, strata była, ale jest nowy początek. Nowy początek, słońce, proszę Państwa. Tu jest ktoś, może być jakimś autorytetem albo ktoś na stanowisku. Ktoś starszy.
Ktoś, kto szuka tej swojej drogi. No i jedzie. Ach, tu jest pan. Ten pan jest zablokowany. Ok, jeżeli chodzi o taką osobę, gdzieś tam, z którą już miałaś do czynienia, to na razie ta osoba jest zablokowana. Ale jeżeli to jest ktoś nowy, to jak najbardziej, ponieważ tu ten jeździec idzie, ale on nie widzi tej góry, ta góra jest już za nim, więc tu ktoś, ale nie ta osoba, bo ta osoba jest zablokowana. Ktoś idzie, kto jest nową osobą, dla kogoś starsza, dla kogoś może być młodsza, ale jeżeli ta osoba właśnie już gdzieś tam pokonała te swoje wyboje, te swoje blokady, to właśnie ona idzie, żeby właśnie tworzyć tą relację. Dobrze, tyle na ten moment. Bardzo Wam dziękuję. Trzymajcie się. Do następnego. Pa.